Czy mogę prosić sygnał? Moi drodzy, na zakończenie tej pierwszej części, krótszej z tych dwóch, pozwolę sobie na odrobinę prywaty, jako że no okazja jest po temu, urodziny, jak mówiłem już wcześniej, jakieś podsumowania. Oczywiście jest wśród Was sporo osób, których, którym w jakimś stopniu coś niecoś zawdzięczamy, chociażby jakąś przyjaźń i życzliwość przez ten czas. Więc wykorzystując tą okazję, pozwoliłem sobie skrobnąć taką piosneczkę, którą dedykuję Wam wszystkim. Oczywiście no, rozszerzam tą dedykację na, na wszystkich ludzi dobrej woli, ale szczególnie tutaj uwzględniając, no, tak jak mówię, naszych przyjaciół. Czy dopiero teraz mnie słychać? Czy, czy wcześniej było, tak? Bo ja nagle się zacząłem słyszeć w odsłuchu, stąd moja wątpliwość. No, piosenka jest, myślę, jasna, pod wielce wymownym tytułem po prostu Wszystkiego Dobrego. Piosenka jest jeszcze ciepła, także w razie jakichś ewentualnych niedoskonałości prosimy o wybaczenie, ale postaramy się ją jako tako wykonać. Wszystkiego dobrego.
Zanim znów się rozejdziemy, każdy w swoją stronę, chcemy wam życzyć wszystkiego dobrego. Kiedyś znowu się spotkamy, a już dzisiaj dla was mamy życzenia. Wszystkiego dobrego. Żeby wam się częściej, śmielej udawało być na przedzie, żeby wasi przyjaciele dali wam się poznać w biedzie, by rodzina wychodziła lepiej w życiu niż na zdjęciu, by nadzieja wciąż się tliła, nawet w ciemnych sił objęciu. Oszukani i zdradzeni, niechaj znajdą w życiu radość, kiedyś zły się los odmieni i uczyni krzywdom zadość. Mało czasu jest, a przecież do przeżycia jest tak wiele. Nie zastąpią was na świecie winy, mity i pesele.
Zanim znów się rozejdziemy, każdy w swoją stronę, chcemy wam życzyć wszystkiego dobrego. Kiedyś znowu się spotkamy, a już dzisiaj dla was mamy życzenia. Wszystkiego dobrego. By omijał was z daleka zły komornik, nędza wredna, a na koncie niechaj czeka zawsze ta krajowa średnia, byście w ślepy los ufali, żeby marzeń plan się ziścił, by wierzący w wierze trwali, a przy swoim ateiści. I na koniec pamiętajcie, raz się żyje, raz umiera, więc rozważnie gwiazd sięgajcie, sztuką dobrze jest wybierać. Tego dziś wam życzyć chcemy, no a po to są życzenia, by spełniać mogły się marzenia. Wszyscy dobrze o tym wiemy, nie ma wszak niczego złego w życzeniach. Wszystkiego dobrego.
Ola Żurowska. Cóż, no, osobiście również Oli dziękuję za te trzy lata. Jako jedna z tych dwóch dzieł w triadzie do tej pory wytrwała.